Elo, elo, 320, tutaj MineBlock. A teraz wlatuje intro.
Jamendo.com.
W dzisiejszym odcinku ocenimy sobie po raz trzeci skiny, konta widzów. I ogólnie dziękuję za taką aktywność pod ostatnim filmem, czyli 700 ponad wyświetleń. I pod tym filmem, jak będzie 50 łapeczek do góry, to od razu się zabieram za kolejne nagrywanie kont widzów. Macie link w opisie do poprzedniego filmu, żeby być na kolejnym odcineczku, no to trzeba napisać swój nick, nazwa, w jakim jesteście klubie, no i oczywiście na którym miejscu jesteście. I teraz proszę was, bo komentarzy było z 20 nawet, a wybrałem 5 osób, wiem, napisałem komentarz, że wezmę 6 osób, ale nie chciało mi się po prostu, a wziąłem chyba z 20 tych osób, wszystkie osoby wziąłem i tylko 5 było, których znalazłem, więc jak piszecie ten komentarz, no to nie na przykład nie zmieniajcie niku, nie wychodźcie z tego klubu dotąd, co nie nagram tego odcineczka. No bo tak to, no to was nie znajdę i was nie ocenię. Możecie napisać jeszcze raz ten komentarz, kogo nie oceniłem w tym filmie. Pierwszą osobą, jaką sobie dzisiaj ocenimy, to jest Legenda Przemo, 10 tysięcy puchareczków, 21 zwycięska passa, max bardzo dobry. Ulubiony zadymiarz Buzz Bass, nie wiem jak to się czyta, ale zobaczmy sobie jego zadymiarze. Ma tutaj... Nie. Nie, nie, nie wysyłajcie mi zaproszeń, błagam, jak nagrywam odcinek. Dwie legendki, parę mitycznych, epiki, zwykłe i tak dalej. Oceniłbym to konto sobie tak 6,5 na 10, nie 7, tylko 6,5 na 10 i przechodzimy od razu do kolejnej osóbki. Kolejną osobą jest tutaj WR3NN. Nie wiem, czy się to tak czyta, jego nick. 33 tysiące puchareczków i 11 zwycięska passa mniej na pewno. Jednoosobowe 1600, dwuosobowe 500. I jak widzę 73 na 76. Brakuje mu pewnie legendarnych.
Parę. No brakuje mu 3 legendy i będzie miał. Więc życzę ci, żebyś miał na pewno wszystkie postacie i wszystkie skiny. A skinów jest chyba 300, coś takiego. To konto sobie ocenimy. W sumie jeszcze tu jest ulubiony zadymiarz Mortis. A ocenimy sobie to konto 9,5, czyli chyba największe do tej pory. Kolejną osobą mamy ulubionego zadymiarza Search XD. Znak zapytania Radek. Cześć Radek. Największe pucharki ma 17 tysięcy. Jednoosobowe wygrane 457, dwuosobowe 177, czyli już tu jest tego dużo mniej, czyli ocenka leci dużo, dużo w dół. Ale Makita pewnie kupił, bo no musiał chyba kupić. Chyba że się tak odblokowuje akurat. Nie wiem, może się dać znać. Tu 14 max zwycięska passa, ocenię to konto na 7,5. Nie, 7,2. 7,2 moim zdaniem będzie najlepszy wybór. A ogólnie za to, że mi się nie udało znaleźć piątej osoby, bo gdzieś się nam ukryła, to zagramy sobie Frankiem, bo to jest moja nowa postać, którą odblokowałem pomiędzy odcinkami i mamy 2000, jak zauważyliście. I zagramy sobie rundkę teraz w trybie duo Frankiem. Ogólnie dawno sobie nie graliśmy, bo dawno nie nagrywałem odcinka, więc trochę to zajęło. Więc sobie zagramy. Znowu jestem z Dynamike'iem. Widzę. I ogólnie tutaj rozwalimy te skrzynki, bo będziemy mogli dwa naraz je otworzyć, bo on ma taki fajny zasięg akurat do tego. O nie, idą te. Jacyś idą tutaj kogoś, bo cały czas albo ja umieram, albo mój członek drużyny. Jest wielkie starcie, trzeba go zabić w sumie. I tego Pam wyjaśnić. O, i dobra, teraz bij go. Dawaj go. Wygraliśmy i będzie teraz Star Drop. Dawaj Star Dropa. Szybciej Star Dropika, Star Dropika. To nie tak, że przed chwilą przegraliśmy. Rera, rzadki, niestety. 50 monet zawsze coś. A ja się z wami żegnam. Do widzenia. Pa, pa, do kolejnego odcineczka. Pamiętajcie, żeby subskrybować i łapkować.